W kredytach w Alior Banku też są niezłe kwiatki. Zgłosił się do nas na przykład Krzysztof, który pół roku temu wziął tam kredyt konsolidacyjny. Około stu tysięcy dostał na dowolny cel, czterdzieści sześć tysięcy było na spłatę dwóch innych kredytów, czyli to jest razem sto czterdzieści sześć tysięcy, jak łatwo policzyć, a do oddania na starcie zapisali mu sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ciekawe, skąd ta różnica dwudziestu dziewięciu tysięcy złotych, co? W dużym uproszczeniu te dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych to około trzynaście tysięcy złotych prowizji za udzielenie kredytu i szesnaście tysięcy ubezpieczenia, które bank dorzucił mu do długu. A teraz od tej całości, czyli te sto czterdzieści sześć tysięcy plus te dwadzieścia dziewięć, które bank dorzucił, to od całości bank wyliczył wysokość raty i od całości zarabia drugi raz. Najpierw na prowizji, a teraz dolicza za to odsetki. Więc bank kasuje dwa razy klienta za to samo. Na całe szczęście klient obserwuje nasz profil Nabici przez Banki i zgłosił się do nas przez formularz, sprawdziliśmy umowę i można ją podważyć. Krzysztof skorzysta z sankcji kredytu darmowego, czyli bank odda mu tak wszystkie prowizje, wszystkie pobrane odsetki i wszystkie pobrane ubezpieczenia. Będzie musiał mu przedstawić nowy harmonogram spłaty samego kapitału. Zero odsetek, więc klient będzie miał darmowy kredyt. W rezultacie odda dokładnie sto czterdzieści sześć tysięcy, czyli tyle, ile bank dał mu do dyspozycji. Ludzie często pytają, jak można sprawdzić swoją umowę, więc to jest bardzo proste. Zawsze pod takim filmem dajemy link do formularza, albo można do nas napisać na priv. Taki link z komentarza wystarczy skopiować do przeglądarki, wypełnić i ekspert z mojego zespołu dzwoni najczęściej kolejnego dnia. Sprawdzamy bezpłatnie umowę i mówimy, co w tej sprawie można zrobić i ile pieniędzy można odzyskać.